Witam, witam. Czekam na was. Witam jednego widza. Na fanpage'u pisałem, że 8, nie 18, 8:15, bo na 9 idę do pracy. Mam po prostu nieregularne godziny. Raz tak, raz tak. No, takie życie, takie. Jak się mówi, praca. Bęc. Poczekam na was. Bęc. Bo ja sprawę sowy tutaj chcę pomknąć. A was to chyba zainteresowało wczoraj, bo widziałem, że <clears throat> was zainteresowało. Pyta się ogólnie, gdzie to idzie z takiego rana. No do pracy na 9 rano. Na 9 rano, a 8:15 robię właśnie dla was tego. Poczekam na was. Ja wiem, młode godziny. Ale co zrobić? Poczekam jeszcze na was. Jeszcze macie 2 minuty. Ja poruszę temat o sprawie sowy. Coś wam powiem. Tylko czekam, jak uzbierze się ludzi. No, taka jest prawda. No dobra, jak kto wejdzie, to wejdzie. Kto nie wejdzie, to nie wejdzie, to na fanpage u mnie na pocie wideo będzie. Słuchajcie, jak wczoraj Sowa się odezwał u mnie na Messengerze. Do mnie. Odezwał się na Messengerze głosowo, jak dzisiaj rano przed pracą odzyskałem tą wiadomość, dwie wiadomości w ogóle wysłał mi. Jedną wiadomość, że on przyjedzie mi w pieprzy, coś takiego, bo odsłuchałem, a drugą wiadomość, że ujawni filmiki, co kiedyś robiłem. O tym wszyscy wiedzą. Tamte lata to już tamte lata, jest ten rok i po prostu nie ma co porównywać z filmikiem tamtym a tym. Mam jedną taką informację do sowy, bo już pomknę.
Tego on mnie straszy, że udostępni jakieś filmiki, które będzie sztosem. W tym sensie tego. Każdy o tym wie. Tego, no na pewno on chce wystawić film jak grzebałem w śmietniku. Ja powiedziałem to na streamie o tym, że ja się nie wstydzę. Są ludzie, którzy grzebią w śmieciach, czy po prostu sklepy wyrzucają, bo muszą wyrzucić. Ja mówiłem to na streamie tego typu bęc. I po prostu on może to chce ujawnić. No ale to, jak to się mówi, po ptokach. Bo już wy wiecie dokładnie co jak. Sofo, od tego zacząć, bo ty na Messengerze do mnie głosował, że przyjedziesz do Łodzi. A coś mam powiedzieć widzom wszystkim? No to powiem. Żebyś nie był zaskoczony tego typu, bo ja nie mam zamiaru cię atakować, ani nic, ani bluesa na ciebie, bo to dziecinna zabawa jest dla mnie. Ja z tego wyrosłem niż ty. No ale ujawnię tą informację, którą tylko ja wiem, Wowunio wie i ci, co byli na Wigilii. Pamiętasz, jak byłeś na Wigilii? Jak tak, to powinieneś pamiętać. W tego typu, że sam się przyznałeś, no akurat zostałeś u Wowunia chyba jeden dzień czy 2 dni. Nie pamiętam tego, bo akurat nas już nie było tego typu, ale powiedziałeś do niego, że nie masz pieniędzy na pociąg. To mam teraz do ciebie pytanie, jak ty chcesz do Łodzi przyjechać, jak nie masz pieniędzy? Jak Wowunio musiał cię zawieźć do domu? No właśnie. To widzicie, widzowie, no on tu chce to ujawnić. Ja jestem bystry od niego i mam kontakt z Wowuniem non stop i tego. Ja do dziś pamiętam, że Wowunio musiał zawieźć Sowę do domu, bo nie miał pieniędzy na pociąg. No to Wowunio się wnerwił, bo było ustalone tak, a to się zmieniło. Teraz Sowo, do ciebie mam pytanie. Ty się do mnie spinasz o byle co. Tylko nie wiem, o co ci biega teraz. Bo chyba ja domyślam się, że jesteś podpuszczany przez swoich kolegów znowu.
To jest taka prawda, no nie ma co się tutaj oszukiwać. Jesteś znowu podpuszczany przez swoich kolegów, co kiedyś. Pamiętasz, co się przyznałeś się przed Wigilią? Ty powiedziałeś, że nie będziesz ich słuchał. No ale a co robisz? Słuchasz ich. Oni cię podpuszczają, a ty się dajesz. Wkręcasz. Oni mają z siebie bekę, bo się dałeś podpuścić. Myślisz, że tym, co tam na fanpage'u piszesz tego, myślisz, że ja tobie będę robił disę na ciebie? Czy coś takiego? Sorry. To nie polega na tym, żeby siebie robić debila na kwadracie, jak się mówi. Słowo, ogarnij się, ja ci na zasadzie parę słów powiedziałem o tym. I mam nadzieję, że powinieneś trochę zrozumieć, bo tylko robisz nie mi krzywdę, tylko sobie i swojej rodzinie. Ludzie się zemszczą i naprawdę będziesz miał niemiło. Ja wiem, kto ci zbanował fanpage'a. Ja wiem dokładnie kto. Tylko ja ci tego nie powiem, bo ty jesteś bystry ode mnie. Tylko do dziś nie wiesz, kto ci zbanował fanpage'a. Miałeś tam ileś tam lajków. Tego typu. Ale ktoś ci zbanował po chamsku. Za tamte lata, które do mnie podskakiwałeś. Ktoś się wnerwił i zbanował ci. No widzisz. Tak jak mówię, no ja nie mam zamiaru tutaj się kłócić z tobą, bluzę na ciebie, bo to nie ma sensu. To jest dla mnie dziecinne. Ja jestem chłop. Poważniejszy od ciebie z sobą. Dlatego tak jak mówię. Pomyśl sobie o tym, co ci przekazuję. I nie gadaj jakieś głupoty, że ujawnisz jakiś materiał na Instagramie czy coś. Ja wiem jaki. Grzebanie w śmietnikach. To już o tym każdy wie. Jeszcze nie dożyj na streamie. A dwa, nie zapomnij dzisiaj do mnie zadzwonić na streamie. Dzisiaj stream jest o godzinie 17. Nie zapomnij do mnie zadzwonić. Będzie freestyle na żywo. Przy streamie. A ludzie ze streamu, widzowie, sami ocenią. Taka jest prawda, nie ma co się oszukiwać sobą. Taki kozak jesteś. Tak się poczułeś do mnie, obleca, to bo ty zacząłeś się do mnie pucować, nie ja, tylko ty. Bo ktoś cię podpuszcza. Krótko na temat.
Tak mówię. Sowo, zastanów się, co mówisz i co ty mówisz do mnie na prywatnym, na Messengerze. Bo jak podejdzie do tego, że będzie się pucował byle co do mnie, to udostępnię to, co ty mówiłeś do mnie i to, co ja ci przekazywałem. Bo ja też nie mam zamiaru wysłuchiwać twoich głupot tego typu. Ktoś się znowu podpuszcza, a ty się dajesz w konie robić. Znowu. To jest moje zdanie i to na pewno każdy powie na ten temat, że daje się podpuszczać znowu. Jak kiedyś ktoś cię podpuszczał, swoich znajomych, robiłeś na nas disa kilka lat temu, bo ty nie masz rozumu swego, tylko ty, bo on jest sławny, trzeba jego zniszczyć, trzeba jego. Nie, słowo. Ja z tego wyrosłem, niż ty. No taka jest dla ciebie taka informacja malutka. Przemyśl sobie i się nie pucuj do mnie. Bo ja ci mówię, zadzwoń dzisiaj do mnie na streama o godzinie 17. To sobie zrobimy freestyle na żywo. Zobaczymy, czy jesteś taki kozak. A to, że zmieniłeś numer, nie numer telefonu, tylko telefon zmieniłeś sobie, że nie masz numerów, to się chłopie pisze na kartę SIM, zapisuje, a nie na pamięć telefonu. Bo tak to każde numery tracisz. Troszkę pomyśl sobie. Ja jakoś na kartę SIM mam wszystkie numery i zmieniam telefon czy coś, czy mam uszkodzony, to przekładam się do innego telefonu, mam wszystkie numery. Widzisz? Znowu? Wystarczy troszkę. O, tu. Szarą komórkę załączy, jak się mówi. No dobra. Koniec gadania, koniec pitolenia, bo ja też się śpieszę, bo na 9:00 do roboty. Tak mówię sobie. Zastanów się, co ja ci przekazałem, co i jak, bo naprawdę szkoda mi twojej rodziny, a na pewno są ludzie, którzy zemszczą ci się w życiu i będzie znowu płakał. Dlatego tak ci mówię. Nie szuraj, nie szuraj do kogoś, bo ludzie wyczują i będziesz miał znowu jazdę.
Taka jest prawda, nie ma co się tutaj oszukiwać ani tego, mówię ci otwarcie, żebyś nie był zdziwiony, że ktoś ci zapuka do drzwi. Albo ktoś ci zrobi taki przykład, że masz bombę w domu na przykład. Tak u Daniel Magicala było. Nie raz, nie dwa. W ogóle pozdrawiam youtuberów, streamów, którzy streamują. Dlatego tak mówię. Sową, uspokój się i daj sobie luz, bo tylko będzie ci szkoda swojej rodziny, bo będzie naciągnięta twoja rodzina na twoje opinie i pomyśl sobie, jakbyś miał dziecko. No właśnie. To się grubo zastanów, co wyczyniasz, bo naprawdę nie życzę ci złego, ale sam do tego dochodzisz. Pozdrawiam wszystkich, trzymajcie się, bęc.